Sul, sul, simomaniacy! Z tej strony SIMKADaga. Witam Was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym filmiku na moim kanale. Dziś bardzo, bardzo krótki tutorial. Myślę, że na spokojnie zmieścimy się z tym materiałem w 10 minut. Tak więc jeżeli jesteście zainteresowani, jak stworzyć funkcjonalną i bardzo ładną szklarnię w The Sims 4, to zapraszam Was do oglądania tego filmiku. Pierwszy sposób dedykowany jest bardziej do osób, które lubią szczegóły w The Sims 4, w budowaniu, które lubią po prostu jak coś wygląda, wiecie, tak bardziej fenomenalnie bym powiedziała. Więc stawiamy sobie tutaj po prostu takie zwykłe ściany, zwykły prostokąt. Na to dajemy dach. Tak, z pozoru może się to wydawać, że nie jest to wcale nic trudnego i nic takiego, wiecie, że coś z efektem wow, ale naprawdę kiedy doda się tutaj odpowiednią ilość dekoracji z zewnątrz, a mianowicie chodzi mi tutaj o jakieś kwiatki, coś takiego, to naprawdę wygląda to bardzo, bardzo ładnie i moi simowie, odkąd praktycznie gram w The Sims 4, posiadają taką szklarnię. Szklarnia jest na tyle przydatnym obiektem, że w The Sims 4 z dodatkiem 4 pory roku, tak samo jak w realnym życiu, truskawki na przykład nie urosną nam, kiedy mamy minusowe temperatury na dworze, tak, kiedy jest śnieg, tak, więc po prostu w The Sims 4 też tak jest. I kiedy zabezpieczymy odpowiednio te roślinki, właśnie wkładając je do jakiegoś pomieszczenia, może być to nawet i dom, ale w domu, wiecie, jeżeli ktoś lubi zarabiać na tym, no to trochę sobie zagraci tym mieszkanie. No, a szklarnia jest taka, wiecie, jak macie dużą parcelę, to gdzieś tam z tyłu ją zawsze ulokujecie, chociażby taka, wiecie, niewielka, ale zawsze coś, a w domu więcej miejsca na dekoracje, typu jakieś normalne kwiatki, wazony, coś takiego. Tutaj dodajemy sobie też jeszcze jakieś drzwi do tej szklarni. Mogą być takie, ja tutaj wezmę te najzwyklejsze, białe takie. Ok. I tutaj możemy sobie dać jakiekolwiek chcemy okna, czy to właśnie takie, ale ja właśnie najlepiej wolę te okna, które są właśnie na całą ścianę, bo one moim zdaniem akurat najlepiej wyglądają. Ja sobie wykorzystam tutaj te okna, one są tak fajnie tutaj otwarte. Dobra, i tak po prostu robimy na całej długości tej naszej szklarni.
Ok, tu sobie musiałam to porozciągać, żeby to tak w miarę wszystko było. Tutaj na tył zależy, jak kto lubi, to daje, jak ktoś nie chce za dużo okien, to po prostu nie daje. Dobra, jeszcze tutaj sobie trochę skrócimy. I jeszcze tutaj, ok. I z powrotem okienka. Taka szklarnia jest jak najbardziej funkcjonalna. Ja przeważnie doniczki, zaraz Wam pokażę, jak stawiam simom te doniczki. I oni jak najbardziej, wiecie, sadzą, podlewają je, mimo tego, że ta szklarnia, mimo tego, że te doniczki są naprawdę bardzo blisko ustawione siebie. O, wezmę sobie tutaj te zwykłe, o. I tak po prostu je ustawiam, ale najczęściej robię też jeszcze coś takiego. O, czekajcie, bo muszę jeszcze tutaj podłączyć, bo coś mi się rozłączyło. Okej. No i mamy gotowe, dobra. Tak więc ja sobie tutaj to mniej więcej tak ustawiam, żeby te doniczki były właśnie w taki sposób poustawiane. Okej. I tutaj mamy też drugi sposób na szklarnię. Jest bardzo, bardzo prosty. Naprawdę nie wymaga zbyt dużo czasu. I też, wiecie, jeżeli ktoś lubi tak na szybko po prostu, no to ta szklarnia akurat będzie w sam raz dla niego idealna, że tak powiem. Tutaj sobie jeszcze rozciągamy. Ok. I ja najczęściej to jeszcze zaokrąglam właśnie w taki sposób. I tutaj musimy sobie jeszcze przeszklić ten dach, żeby to tak w miarę fajnie wyglądało. I też go trochę skrócić, żeby on nam tutaj nie wystawał. I tutaj również dajemy sobie drzwi. Ja wezmę sobie tutaj te same. No i z przodu też możemy jakieś dekoracje sobie postawić, tak? No i tak to się prezentuje. Obie szklarnie są funkcjonalne. Simowie normalnie mogą z nich korzystać, roślinki w nich normalnie rosną, simowie normalnie do nich wchodzą, podlewają, sieją i tak dalej. Dla mnie jest to po prostu najlepsze rozwiązanie, bo moi simowie często mają jakieś roślinki w ogródku. No i to już będzie w sumie na tyle w dzisiejszym filmiku. Bardzo chcę Was zaprosić na moją nową serię na kanale, w której rozgrywamy sobie scenariusz konfliktowe zaręczyny. Słyszymy się właściwie teraz w poniedziałek na kolejnym speedbuildzie. No i to już będzie na tyle. Zapraszam Was bardzo serdecznie na moją stronę na Facebooku, na stronę na Instagramie i do dołączenia na moją grupę na Facebooku Simsiaki Simki Dagi. Bardzo też Was zachęcam do dawania subskrypcji, klikania łapek w górę i klikania w dzwoneczek, żeby być na bieżąco ze wszystkimi filmikami. Ode mnie to już na tyle. Ja uciekam. Słyszymy się w poniedziałek. Pa!